Malutki przy nim Mateusz się wydaje. Bije się młody, moi drodzy. Komentuj, dobra, okej, komentuję walkę. Są naprzeciwko siebie, sędzia teraz sędzia im daje ostatnie wskazówki. Przybili piątkę, czyli tutaj nie ma żadnej złej krwi. Przybili piątki i zaczyna się powoli bój. Każdy został odstawiony do narożnika. I mamy gong. Mateusz jak zwykle garda nisiutko. Epic Cheat Meal tak dziwnie podchodzi do przodu. O, cepeliada się już zaczęła. Mateusz cepeliada, Mateusz low kick. Idzie jak czołg. Uderza, o. Epic ucieka. Mateusz się na niego rzucił. Próbuje tu mu urwać głowę, ale mu to nie idzie. Teraz się wywrócił, dostał gonga. Epic Cheat Meal uderza. Powiem wam, że taka zadyma troszeczkę spod żabki oczywiście. Ale pewnie moja walka wygląda identycznie, dziwnie się to ogląda. Mateusz spróbuje tymi takimi cepami usadzić, ale nic nie zrobi. No już nie ma siły, już chodzi do tyłu. Już obydwoje nie trzymają gardy w ogóle, a dopiero minęła minuta. Dopiero minęła minuta. Jakaś cepeliada cały czas do przodu. Bitki czas. Co się wydarzyło? Wypadła szczęka. Mateuszowi wypadła szczęka. Ale już widzę, że oddychają ciężko. Ale cepeliada. Tu jakieś zapasy. Mateusz go chwycił, próbuje go obalić. Ma go z tyłu, wywrócił go, ma go w bocznej. Epic wstaje do góry. I stoją i dalej bitka. Bitka, bitka. Mateusz gradem takich cepeliadów, te ciosy tam dochodzą nawet. Powiem wam, jest wściekły, ale już nie ma siły, już nie ma siły. To już jest koniec. Idzie teraz chyba tylko energią wujka Władka już tak naprawdę, a to dopiero minuta 30, moi drodzy, minęła. Epic Cheat Meal też nie ma siły i to już tak stoją naprzeciwko siebie. Wygląda to jak trzecia runda naszej walki, a to dopiero pierwsza runda, moi drodzy. Jakieś kopnięcia, jakieś coś. Nic się nie dzieje, stoją naprzeciwko siebie i się patrzą. Mateusz wypluwa dziwnie szczękę, tak? Robi groźne miny. Ten Cheat Meal za bardzo też nie wie, czy podejść, czy nie podejść. O, to szedł prawym prostym, trafił go Cheat Meal, ale stoją dalej. Mateusz znowu próbuje jakieś cepa trafić. Nic się nie udaje. 50 sekund do końca, stoją naprzeciwko siebie. Walka wygląda bardzo ślamazarnie. O, jakiś taki, powiem, backfist ze strony Epic Cheat Meala. To jakieś podskoki. No zaczyna to wyglądać już nieszablonowo troszeczkę. Widać, że obydwoje nie mają siły. Mateusz próbuje cały czas jednym takim uszczelić, trafić, urwać głowę jednym strzałem, ale mu to nie za bardzo wychodzi. Teraz, ale powiem wam, że nawet zapasy tu chwyta dobrze. Wywraca go, ma z dwa obalenia. Ogólnie runda jest dla Mateusza według mnie. W tym momencie tutaj go teraz trzyma przed siatką, prawą ręką uderza. Kurde, Mateusz nie jest takim beztalenciem, powiem wam szczerze. Trochę potrenuje i może z niego coś będzie. Powiem wam, tylko niepotrzebnie się napala na takie cepeliady. On chce takim cepem uderzyć, słuchajcie.
Widziałeś, że ten Epic Cheat Meal mówił, że Murański... Nie, nie oglądałem w ogóle, słuchajcie, byłem w szpitalu, miałem swoje sprawy, zajmowałem się. Pierwsza runda za nami. Przecierają tam ten, ciężko oddychają obydwoje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Runda wygrana dla Mateusza, jak dla mnie tak, dla Mateusza runda wygrana. Miał tam obalenie fajne, fajnie go tam trzymał przy klatce, parę uderzeń. Niepotrzebnie on się, nie wiem, czemu on tak robi, to jest, próbuje takim cepem, cepeliadą, wiecie? Te cepy uderzyć, no ale... O, ale też siadło mu parę ładnych strzałów. Bo teraz widzę, na powtórce oglądamy, na razie jest cały czas jeszcze przerwa. Przesyłam, zaczyna się druga runda, czerwoni obydwoje. Coś ma nie tak ze szczęką, źle uformowaną Mateusz tą szczękę, ciągle mu wypada, o, już się prawie nią udławił, jeszcze się runda nie zaczęła. I zacięło się mi wszystko, i mi się zacięło, moi drodzy, i jest, i pooglądane. Nie, no żartujecie sobie chyba, to są kpiny. Dobra, ruszyło, o, ale fart. Słuchajcie, no na razie pierwsza runda jak dla mnie jest dla Murana, ale no to już teraz to już nie wygląda jak walka, obydwoje ręce mają przy pępku, nie trzymają gardy, czas, Mateusz znowu chyba wypluł. Tak? Wypluwa to, cały czas mu wychodzi ten ochraniacz, nie wiadomo o co chodzi i dostał upomnienie, moi drodzy, za odjęty punkt za wypluwanie. Mateusz ma, więc pierwszą rundę wygrał, drugą rundę przegra za wypluwanie. Znaczy przegrywa. No na razie ma odjęty punkt, zobaczymy, co będzie dalej. Wykup pakiet dodatkowy neta za 2 zł. Słuchajcie, to nie jest pakiet neta, jestem w szpitalu i tutaj po prostu słaby. Mateusz znowu zaczyna swoją szarżę. Epic ucieka, próbuje jakieś robić te. Mateusz próbuje go tam uderzyć, ale już nie ma siły za bardzo. Obalił go, chwycił za nogę i Mateusz Cheata obalił. Ma go teraz w gardzie. Mateusz jest u góry. Widzi, że został mu odjęty punkt, więc musi zdominować teraz tą rundę, żeby było wyrównane. Coś się dzieje, czy nic się tu nie dzieje? Za wiele się tu nie dzieje. Mateusz jest z góry, uderza jakieś ciosy, próbuje co jakiś czas rozerwać gardę i uderzać. Mateusz jest u góry, Epic jest na dole. Epic próbuje się sprostować, próbuje z niego wyjść. Blokuje mu głowę. Nic tu się nie dzieje. Mateusz tutaj takim uderzeniami na korpus, na głowę. Widać, że przepracował troszeczkę tutaj w tym parterze, coś się dzieje, ale nie wygląda to zbyt dynamicznie. Mateusz co jakiś czas odrywa rękę i uderza tam po korpusie tego Epika. Widać, że tu już ogromny wysiłek jeden i drugi wkłada w tą walkę. Minuta 30 do końca rundy jeszcze, więc połowa za nami. Cały czas walka toczy się w parterze. Epic jest na plecach, Mateusz jest z góry. Epic ma zamkniętą gardę, wyłapuje ciosy, ale Mateusz co jakiś czas próbuje, wyrywa te ręce i uderza go. Uderza go po korpusie, próbował go tu dusić przed chwilą przed ramieniem, ale też to nic nie dało. W całym ciągu Mateusz jest u góry, co jakiś czas się zrywa i uderza. Cały czas uderza, wygląda to dobrze, powiem wam szczerze. Dobrze wygląda. Mateusz jest aktywny, rozrywa co jakiś czas i uderza. I czekajcie, założył. Ja pierdzielę, Epic miał przez chwilę założoną miał balachę na rękę, ale nie poszedł po to, nie wiem dlaczego.
Tu próbuje go teraz odciągnąć nogami. O, związać stępa piętą w głowę go kopnął. Zblokował go nogami. Próbuje mu założyć trójkąt, ale mu się to nie udało. Teraz ma taką sytuację, że Epic mógłby trójkąt spróbować założyć, ale nie wie za bardzo, jak to zrobić. Trzyma go, zapiął gardę, trzyma w gardzie. Mateusz co jakiś czas odrywa ciosy i uderza. Co jakiś czas odrywa i trafia. Myślę, że tu przewagę ma cały czas w tej rundzie. Epic już tam żyga chyba ze zmęczenia. Dostaje te ciosy na dół. Te ciosy trochę bolą. Nie są jakieś mega ciężkie, ale bolą. Czuć, widać, że Epic je czuje. Mateusz jest cały czas u góry, zostało 10 sekund do końca. Epic chyba to wytrzyma. I mamy koniec rundy. Została ostatnia trzecia runda, walka naprawdę emocjonująca. Ledwo już zipią obydwoje. Słuchajcie, no pierwsza runda Mateusza, druga runda tu była Mateusza, nie wiem jak z tym odjęciem punktu, bo został odjęty punkt za wypluwanie szczęki, dlatego druga może być wyrównana. Myślę, że odzyskał tą przewagę, bo większość czasu był w pozycji dominującej z góry, więc to liczą się punkty dla Mateusza, więc pierwsza runda dla Mateusza, druga byłaby dla Mateusza, gdyby nie odebrany punkt, więc na ten moment, moi drodzy, jest remis według mnie. Trzecia runda rozstrzygnie całą walkę. Słuchajcie, czemu w szpitalu jestem, to już pytacie bez przerwy. Zaczęła się, nie, oglądam powtórki właśnie, przepraszam was, oglądam powtórki. Czemu jestem w szpitalu? Zobaczcie sobie, też się zaczyna, no tnie się to wszystko troszeczkę, ale trzymamy, oglądamy. Dobra, zaczyna się trzecia, ostatnia runda, obydwoje nie mają siły, Epic już ledwo dyszy, Mateusz zresztą też, tata tam motywuje go, krzyczy do niego, powiem wam, że ma olbrzymi wpływ na niego jego ojciec, nawet taki motywacyjny ma olbrzymi wpływ, potrafi wyciągnąć z niego ostatnie resztki ostatnich potów. Ta runda już wygląda naprawdę bardzo słabo, Epic już ledwo stoi na nogach, Mateusz powinien to wykończyć raczej, zobaczymy. Teraz tak naprawdę jest walka charakteru, kto ma go więcej, ten wygra tą walkę. Walka jest, jak dla mnie jest remis po prostu tej walki ale teraz już Mateusz znowu szał jakiś ciosów, tylko te ciosy są na gardę właśnie, niepotrzebne, ten się obraca tyłem, nie może się tego obracać tyłem. O, jest Mago, ten go próbuje znowu obalić, znowu Mateusz, ale z góry jest tym razem Epic. Wybronił, jeszcze nie wybronił, ale jeszcze prawie, że wybronił. Mateusz mu trzyma nogi, Epic jest z góry, Mateusz tak jakby chciał go obalić, wjechał w nogi, ale Epic się troszeczkę... O, już go obalił. Mateusz ma boczną pozycję, ten go trzyma niby tak jakby miał duszenie trochę Epic. Wygląda na to, że chyba ma tam założoną tą gilotynę. Epic ma założoną gilotynę, ale coś nie dopnie jej raczej. Mateusz wchodzi w dosiad, próbuje się wyrwać z tej gilotyny. Próbuje się wyrwać, ale nie może się wyrwać, bo nie ma już siły. Epic resztką sił trzyma, mu tą gardę wyrwał. I teraz Mateusz ma dosiad i to już będzie chyba koniec walki, chyba że ten go jakimś cudem zrzuci, ale broni się na razie. No i zaraz sędzia raczej przerwie to, bo sędzia już... Ale nie, sędzia mówi mu, Mateusz już nie ma siły bić, a sędzia mówi mu bij, no bij, no co, nie ma siły bić? Co się stało? Przerwał.
Cześć, coś zrobił, nielegalna technika. Dostał łokciem, słuchajcie, nielegalnie. Mateusz walnął łokciem i jest przerwana walka. I chyba dostanie ostrzeżenie, słuchajcie, i przegra tą walkę jeszcze teraz. Więc najpierw... No nie, no to są kpiny. O, jaki front z Epika strony, dobrze. Oglądamy. Minuta do końca, słuchajcie, obydwoje nie mają za bardzo siły. Wygląda to podobnie jak moja walka ostatnia, trzecia runda. Stoją naprzeciwko siebie już tak kowboje tacy, i który teraz zbierze resztkę siły, żeby zawalczyć. O, znowu Epic coś tam kopie. Już nie mają siły obydwoje. Mateusz ma źle szczękę dobraną. O, ten już znowu go obala. To już, że obalenie to już będzie punkt. Niepotrzebnie. Tak się daje. Mateusz znów ma obalenie. 40 sekund do końca. Leżą na ziemi. Mateusz dosiadł. Myślę, że wygrana będzie i tak Mateusza, pomimo tego, że tutaj nielegalne rzeczy zastosował. Jest duża dominacja ze strony Mateusza. Tu kondycji brakuje jednemu i drugiemu. Głupio mówić mi to powiedzieć, mi też brakło. No, 18 sekund do końca. Mateusz ma dosiad. Czy to wykończy? Powinno mu się udać to wykończyć. Ma 10 sekund do końca. Nie wiemy, słuchajcie, jak będą punktowane, czy został ujęty za ten łokcie. Jeżeli został odjęty za łokcie, to Mateusz po wygranej walce ją przegra. Koniec rundy. Nie brakło siły, żeby to wykończyć. Przemek Opalach do mnie dzwoni, ale odrzucę na razie, bo zobaczymy, co się dzieje. No i leżą obydwoje na środku nieprzytomni. Jeden i drugi, double KO, który tą walkę zwyciężył. Zobaczymy, który tą walkę zwyciężył. Epic wstał, Epic się uśmiecha. Do zdjęć pozuje, Mateusz leży dalej nieprzytomny na podłodze. Wstawaj, Mateusz, wygrałeś. Zobaczymy, czy będzie dyskwalifikacja, czy mu odjęli punkty, jak to wyglądało. Pierwszą rundę na pewno wygrał Mateusz, drugą miał odjęty punkt, więc mogła być na równo. Trzecią, jeżeli mu odjęli za łokieć punkt, to przegrał, więc będzie remis. Bardzo dużo, Mateusz tu bardzo przypalił się. Kurczę, on niepotrzebnie tak to robi. Jak to mógłby być dobry, dobry zawodnik. Ma taką charyzmę w sobie, ma zaparcie, ma wolę udowodnienia ojcu, że jest dobry i to działa. No, on chce temu ojcu to udowodnić za wszelką cenę i chłopak się bije, no. Tu nie można mu tego odebrać. No i dobra, czekamy na... Zobaczymy. Wy już macie przecieki, tak? Kto wygrał? Znaczy ogólnie jak dla mnie, no to te punkty odjęte to tam nie ma, ale walka wygrana dla Mateusza. No on tutaj dominował w tej walce, on tą walkę powinien wygrać. Tutaj wiesz, czy go lubię, czy go nie lubię. Nie jest to dla mnie wyznacznikiem. Patrzę tutaj postronnie. Więcej pokazał. Z tym, że no te nielegalne zagrywki to wyplucie, odjęcie punktów.
Przecież Piotrusiu, tutaj lubisz, że śmieję się, śmieję się, śmieję, bo on się śmiał ze mnie, ja teraz się śmieję z niego. Nie robię tego, robię to specjalnie. Śmieję się z niego, bo on się śmiał ze mnie. Więc zobaczymy, mamy ogłoszenie wyników. Mateusz wygrał. No i to nie jest dla mnie to zaskoczeniem. Powinien tą walkę wygrać, pokazał tu dużo więcej. Brawo, że umiesz być obiektywny. Ja jestem normalny, słuchajcie, ja jestem normalny. Ja nie szukam tutaj sztucznych problemów, ani żadnych rzeczy, z nikogo się nie nabijam, jeżeli nie ma takiej potrzeby. W ogóle się raczej nie nabijam z nikogo. Należało się mu to zwycięstwo, wygrał. Bardzo dobrze, ja jak najbardziej się cieszę, niech wygrywa. Tak jak wam wspomniałem wcześniej przy komentowaniu, chłopak może pokazać jeszcze troszeczkę. No ma takie zaparcie, może nie umie się bić, może nie ten, ale ma twardy łeb, jest nie do znokautowania, ma taką siłę, takie zacięcie i taką siłę charakteru. Mi się wydaje bardziej, że to ma przez tego ojca swojego, co nie, który po prostu, no chce mu pokazać, po prostu, że jest dobry. No ale to działa, to działa i to go trzyma na nogach i widzicie, walkę wygrał, więc pozdrawiam serdecznie, gratulation i tyle.